A ja ci gwarantuję, że y, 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 wszyscy ci ludzie, którzy ci twoi, oni mają zgoła odmienne, a nawet przeciwne, przeciwne poglądy do Andrzeja Leppera, któremu, któremu dzisiaj, rozumiesz, tak ślicznie wkręcili się w zadek.
Nie musisz mnie do tego... Tak. No, ale zrobili to skutecznie.
Nie mam do końca pewności, bo ja myślę, że panu Andrzejowi to w, codziennie kilku takich, kilka takich scen ma, rozumiesz, w, w takich wkręcaczy.
Wiesz, nie było, nie było ci...
Ja podejrzewam, że oni są co najmniej tak cyniczni jak ty, rozumiesz? No bo to jest, no bo to jest to pewna kpina z demokracji, to co ty robisz.
Um, wiesz, y...
To, że demokracja dopuszcza coś takiego, że każdy może, kurna, jeszcze wcale nie znaczy, że każdy powinien, nie?
a jak Hitler dodał... Dobrze, jak Hitler doszedł do władzy? W jakim ustroju, twoim zdaniem?
No w demokratycznych wyborach został wybrany przez znakomitą większość społeczeństwa miażdżącą niemieckiego.
No, dziękuję. Dziękuję. No właśnie.
No to ale co, no to, no to przecież to wrzuciłeś, to mnie pomogłeś zaargumentować.
Nie, nie do końca. Dlatego, że nie ma w tym nic złego. Nie ma w tym nic złego.
No, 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 no.
E, kogo ludzie chcą u władzy? Tak, to, czy to jest kpina z demokracji?
Radiostacja.
Polska Anno Domini dwa tysiące cztery. To ponoć akwarium, w którym pływają tylko spasione, a raczej grube ryby, czyli kraj kolesi, nie mylić z ziomalami. Brak perspektyw i totalna niemoc. Dzisiaj w naszych pomarańczowych włościach rewolucjoniści z powołania. Oczywiście bez koktajli, baseballi, za to z pigułką na przebudzenie. Piotr Tymochowicz, Łukasz Klempus i Darek Konopka. Dobry wieczór panom.
Dobry wieczór.
Witamy.
Witam.
Dobry wieczór. Oto premiera kreatywnej rewolucji.
Odbyły się różne rewolucje techniczne, przemysłowe, informatyczne. Nie było nigdy w historii dziejów rewolucji w sferze komunikowania się. Taką wprowadzamy. Zapamiętajcie tę datę. piętnastego stycznia dwa tysiące czwartego. To data naprawdę rewolucji w komunikacji.
Wiesz, jestem młodym człowiekiem, takim jak każdy z nas, każdy z nas, który po prostu pragnie czegoś dokonać w życiu. No i co powiem? No, to co najważniejsze, jak każdy człowiek chce pokazać, na co mnie stać. I co się okazuje? Mogę podać mnóstwo przykładów na to, że wszędzie podkładają nam kłody pod nogi, że tak naprawdę wygrywają układy.
No właśnie, Polska to kraj, której potrzebna jest kreatywna rewolucja, czy może w letargu żyć jest bosko? sześć dwa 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 sześć dwa sześć.
Radiostacja.
Tak naprawdę jesteśmy zdani tylko sami na siebie. Ale wiem, że może być inaczej. Dlatego postuluję prostą rzecz. Wprowadźmy zmiany. Nie bądźmy tchórzami i niewolnikami.
Możecie zmienić swoje życie bardzo radykalnie.
Drodzy Państwo, do telefonów proszę. sześć dwa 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 sześć dwa sześć.
Powiem ci to wprost, otwarcie. Twój los jest tylko w twoich rękach. Dlatego przyłącz się do naszej grupy. Pamiętaj, skontaktuj się z nami i bądź jednym z nas.
Piękna sześćdziesiąt sześć A, jedyny właściwy adres w kraju.
Radiostacja Nowe Rytmy przed imprezą. Cześć, przyszliście może do radiostacji? Możemy? Jak chcecie się przyłączyć, to się przyłączcie. Bo małą rewolucję robimy. Zapiszcie kontakt do siebie. Jest to szalone, co ja robię. Wiem o tym, ale kurwa, przepraszam za słowo, trzeba coś ruszyć. Bo ja mam do wyboru albo wyjechać stąd, ale jestem Polakiem generalnie. Powiedz parę słów.
Ej, słuchajcie!
Mocniej.
Ej, słuchajcie, kochani. Dobrze, że tutaj się zjawiliście. Jestem bar- jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy tutaj was wszystkich e, przywitać. E, jest to naprawdę rewolucyjny dzień. Zapamiętacie go do końca życia. piętnastego stycznia dwa tysiące czwarty rok jako dzień nowej generacji, powstania rewolucji kreatywnej.
Brawo! Brawo! Jest między nami jeszcze, jak masz na imię, przepraszam?
Edyta.
Edyta. Edyta, dlaczego jesteś z nami?
Kurczę, właśnie o tym ciągle myślałam, żeby coś wspólnie zrobić, żeby pokazać ludziom, że tak naprawdę młodzi ludzie mają wiele do powiedzenia, mają wiele w sobie e, siły, emocji, jakiegoś talentu, żeby coś wspólnie zrobić i tak samemu, nie wiem, nawet grupą jak ja próbowałam, siedmiu, pięcioosobową, jest to bardzo trudne. I
Czyli nie przyszłaś tutaj tylko przez ciekawość, ale dlatego, że naprawdę coś chcesz zrobić razem z nami, dla siebie i dla innych.
nie, ja naprawdę <laughs> bardzo, tak.
To bardzo cenne.
Tak, tak.
Także i tobie dziękujemy za to.
Ja również dziękuję, że w końcu ktoś pomyślał o tym.
No właśnie, dla was te fanfary. sześć dwa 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 sześć dwa sześć.
Cześć, Waldek z tej strony. Ja mam takie pytanie do pana Tymochowicza, bo wszystkim dobrze wiadomo, że pan wykreował jednego człowieka, który nas reprezentuje.
Tak.
Ja muszę powiedzieć, że ja za, ja za tego człowieka, no może się nie wstydzę, ale jak na niego patrzę, to po prostu źle mi się robi. I właśnie taki człowiek nas może reprezentować w parlamencie w Brukseli. Taki człowiek nas reprezentuje jako parlamentarzysta.
Tak.
I, i ja nie wiem, czy pan chce za to pokutować, czy pan się, jak, jak pan w ogóle...
Proszę pana i jednocześnie y, wszystkich proszę o chwilę uwagi. Ja y, wykonywałem swoją pracę. To jest po prostu, to była y, moja praca. Natomiast y, jest, przychodzi taki moment w życiu, kiedy sobie sami zadajemy pewne pytania. Ja sobie te pytania zadałem. Spotkałem wspaniałych młodych ludzi, którzy y, dzwonili, przychodzili do mnie i mówili, że chcą coś zrobić, chcą coś zrobić sensownego.
Bo ja mam bardzo mieszane uczucia, kiedy pana słucham.
Tak.
Z tego względu właśnie, że no, wyhodował pan jednego zombie i takiego bardzo mocnego, który jest teraz trzecią siłą polityczną w naszym kraju, który będzie tworzył, który będzie tworzył dla mnie prawo.
Na litość boską. Y, y,
Czy pan, nie wiem, czy pan w stanie tego zrozumieć, że ten człowiek będzie dla mnie tworzył prawo, które będzie wiązało mi ręce, które będzie zabierało mi chleb.
ja musiałem w praktyce na X czy na Y czy na Z sprawdzić w praktyce pewne rzeczy, pewne narzędzia socjotechniczne, jak one działają.
Prawo za trafność wyboru. Po prostu można być katem i powiedzieć, że taką miało się pracę, ale można tej pracy nie podjąć.
Mam jeden pozytywny sygnał, za który dziękuję. Są pierwsi ludzie, którzy do nas docierają. Jeszcze raz e, chciałbym zapowiedzieć, nie zmarnujecie tego czasu. Zaufajcie mi, wiem, co mówię.
Być czy nie być? Zombie, to do was.
Reklama.
Ja nigdy nie podchodziłem na poważnie do kwestii zostania politykiem. Zarówno od momentu samego początku tych takich akcji społecznych, nazwijmy to, po same spotkania, prawda, z politykami, to wszystko miało dla nas jeden określony cel. Sprawdzić, jak my potrafimy te umiejętności, które nabyliśmy tam w ten czy inny sposób, wprowadzić w życie i zobaczyć, jakie są reakcje na to wszystko. Natomiast chodziło o to, żeby zrobić coś dla siebie.
I to, ten, te, ten projekt miał być elementem twojego planu życiowego.
Tak, to miało być pewien,
Na przykład
nazwijmy to, środek do osiągnięcia jakichś celów dla mnie, pewien etap. Chodziło mi o tą rzecz, która ja liczyłem na to, że dzięki temu, że zaistniejemy tutaj w tym środowisku, ja nawiążę sobie takie kontakty, że w pewnym momencie, jak to się wszystko skończy, ktoś powie, słuchaj, dobrze, fajnie, poznaliśmy się na tyle, ja mam dla ciebie taką i taką propozycję.
yy, Tymochowicz chciał zrobić rewolucję w, w młodzieżówce samoobron, samoobrońskiej.
Właśnie też chodziło o to, że ja może źle powiedziałem, nie za, nie za każdą cenę ja bym do tego dążył. To znaczy, no, nie oszukujmy się, że do samego po- początku kwestia samoobrony nie jest ani mnie, ani Michałowi, ani Darkowi bliska, ani poglądami, ani jakimkolwiek innym rodzajem działalności.
Mhm.
I myślę, że to też się... Czy dlatego, dlaczego to się zakończyło? Może ten, ten etap się zakończył też dlatego, że my tak naprawdę co do tego nie byliśmy przekonani i no, nie chcieliśmy się w to, w to, w to za bardzo angażować. Znaczy, powiem inaczej, ja nie chciałem się w to za mocno angażować i być może dlatego po prostu e, ja to odpuściłem, odeszedłem, odszedłem ja i Michał. No i tyle. W międzyczasie Tomek jeszcze.
Tu, tutaj nacisnąć, tak? Tylko nacisnę i ci mówisz. Nie może być rewolucji bez palenia książek. Każda przyzwoita rewolucja zaczynała się od palenia książek, więc my też będziemy robić ów stos. To znaczy spalimy historię. E, historyczną, rozumiem, zapalniczką. Żebyś się sam tego nie polał, ostrożnie.
My zmieniamy cały świat!
Rewolucja musi być! Nie będziemy w domu gnić!
Postanowiłem na tą chwilę e, zrobić jedną rzecz. To znaczy związać się z ugrupowaniem, które jest mi najbliższe w tym momencie ideowo, tak naprawdę. I, i, i powiem tu i teraz, jest to, jest to Prawo i Sprawiedliwość w tym momencie. I po prostu postrzegam w tej chwili tą partię jako, nie wiem, nieliczną, właściwie jedyną, która w jakimś sensie ma czyste ręce po prostu.
No warto zainwestować w siłę